Witam wszystkich w recenzji Baimlessa, jednego z najlepszych i niewykrywalnych cheatów dostępnych w tym momencie na rynku. Zapraszam wszystkich na F N Exchange Market, służący do wymiany walut. Link w bio. Zadając sobie pytanie, jaki cheat wybrać w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, myślę, że Baimless będzie w porządku opcją.
O połowę H P.
Gdzie to się Tak samo jak Midnight, Nonsense czy też Injuria. Jest to jeden z lepszych po prostu cheatów. Tak więc pokrótce przejdziemy sobie do odpalenia cheata. Wchodzimy sobie z pendrive'a, musi być, e, to na pendrive'ie, żeby było bezpieczniej. Folder. Po odpowiednim zainstalowaniu cheata wchodzimy sobie w loader. Odpalamy sobie program o nazwie A. Tutaj jak widzicie jestem zalogowany. I tutaj sobie mamy do wyboru. Tak naprawdę ja idę na legicie, więc odpalam sobie cheata. No i on mi się teraz injektuje. Także na to sobie czekamy. I zaraz zobaczycie wszystko, co trzeba po kolei robić. W międzyczasie powiem wam, że Baimless w tym momencie jedną z nielicznych opcji odpalenia Trusted Moda, na którym od razu wam pokazuję tak naprawdę, co możecie, a czego nie możecie odpalać, jeżeli chcecie być, być bezpieczni od Red Trust Factora oraz od V A C-a tak naprawdę, także to jest na duży plus. Menu jest dość przyjemne, co zaraz zresztą zobaczycie. Jak widać, takie mamy tutaj logowanie. No i jest całe menu. Tak więc będąc już w grze, yy, mogę tutaj pokazać najlepsze opcje, prawda? W międzyczasie ustawimy sobie skiny, żeby było do, tutaj po prostu przyjemniej wizualnie. To jest dość ciekawą opcją, że można sobie w taki sposób tutaj ustawiać skiny ze Skin Changera. Yy, Nad Skin Changerem będzie jeszcze pracowane, ponieważ rozmawiałem z głównym właścicielem tego cheata. Będą tam pewne poprawki wprowadzone, ponieważ na przykład tak jak tutaj widzicie, coś ze scoutem się porobiło. Mm, ale będzie to poprawiane, także będzie dobrze. Teraz się zabijemy. No i już po śmierci jest wszystko, co trzeba. Odpalimy sobie kałaszka. Yy, Fajne jest tutaj, wracając do wszystkich opcji cheata, mamy tutaj łatwo konfigurowalnego aimbota, yy, ustawionego pod mouse jeden, który nie ma dość dużego aima, ale działa. Możemy sobie tutaj łatwo zwiększać F O V-a, zmniejszać. Ponieważ jestem na Trusted Modzie, którego mam odpalonego tutaj, to mi pokazuje, że nie mogę zwiększyć F O V-a na więcej, bo będzie to już po prostu nielegit. Ze smoothem akurat możemy robić co chcemy, także to jest dość przyjemne. Triggerbot jest równie łatwy do skonfigurowania.
ponieważ wszystko tutaj możemy tak naprawdę zmienić. Reaction delay tak samo, auto wall i nie tylko. Mamy tutaj każdą broń tak naprawdę z danej grupy. Mm. Jeżeli chodzi o visualsy, jest to dość przyjemne do ustawiania tak naprawdę, ponieważ możemy sobie tutaj nawet y, zmniejszać, zwiększać, powiększać, przybliżać mm, swojego ludzika i tutaj wszystko ustawiać tak naprawdę. Każdą opcję możemy sobie tutaj ustawić. Last hit, last damage. Na przykład coś takiego. Proszę bardzo. Trafiamy gościa. O, jednak tego teraz nie pokazuję. Możliwe, że jest to spowodowane mm, tym, że po prostu w tym momencie nie odświeżyłem sobie. Ale cheat jest dość przyjemny w użytkowaniu. Widzicie, ładnie się tutaj wszystko wyświetla. W takim sensie, że ładne są visualsy do ustawienia. Mm. Przechodząc dalej, możemy sobie tutaj ustawić odpowiednio chamsy. Widzicie, tutaj możemy sobie odpalić podświetlanie przeciwników. Wszystko tutaj ustawić. Takie coś jak prześwit tak naprawdę. E, możemy sobie nawet e, kratowanego ustawić tutaj przeciwnika. Akurat mi się to nie podoba, więc nie gram na tym. No i inne różne tak naprawdę opcje. Ja nie jestem specjalistą w konfigach, także no mi jest ciężko to komuś wytłumaczyć. No ale staram się jak mogę. Jeżeli kogoś zastanawia, gdzie wgrywać konfigi, to tutaj. Za każdym razem, co prawda po wejściu do gry trzeba sobie odpalić konfig, załadować, ale jest tutaj dość przyjemne menu wyboru, wszystko jest ładnie podpisane i tak dalej. Tak samo można sobie tutaj ładnie kolory wszystkiego poustawiać i nie tylko. Możemy sobie tutaj ustawić pięknie wszystkie chudy. Także to jest dość przyjemne. E, Według mnie jedną z fajniejszych opcji jest opcja zmiany e, przypisania klawisza do menu. Jeżeli na przykład gramy na jakimś serwerze społeczności i zacznie nas sprawdzać admin, zanim odpalimy mu live'a, możemy sobie cheata ustawić na przykład pod jakiś przycisk myszy. Jeżeli admin będzie sprawdzał i chciał, żeby kliknąć insert na klawiaturze ekranowej, to tak naprawdę nic z tego nie wyjdzie, bo cheat będzie ustawiony na inny klawisz, także to jest dość przyjemne. Możemy sobie włączyć watermarka, jeżeli komuś to jest potrzebne. Watermark również pokazuje obecną godzinę, e, także to jest dość przyjemne.
I nie tylko takie rzeczy. Również możemy jakiegoś Rainbow Bara odpalić, aczkolwiek to akurat jest jedna z mniej przydatnych tutaj opcji. Możemy sobie również zmienić efekt w menu. Ja najbardziej lubię particlesy, czyli to tutaj, co się wyświetla. Tak naprawdę są tylko dwa efekty, ale według mnie particlesy są jednym z przyjemniejszych efektów. Chyba że ktoś ma słabszy komputer, no to sobie po prostu odpali blura albo żaden z tych efektów. Możemy sobie tutaj zarządzać tymi particlesami, czy ma być ich więcej, czy nie. To jest dość przyjemne. Będąc w Trusted Modzie również, tak jak wcześniej mówiłem, jest pokazane, co można, czego nie można. Teraz, skoro jestem w Trusted Modzie, to nie mogę sobie tutaj zmieniać tych opcji. Mamy tutaj recorder, na przykład nawet z autopointem, z freelookiem, co jest dość ciekawe. Można sobie tutaj ustawić e, przycisk pod nagrywanie, przycisk pod odtwarzanie, cięcie i tak dalej. To jest dość przyjemne. Mamy również Granat Helper do ustawienia F O V, przycisk, pod jakim ma być Granat Helper, co jest też coś, czymś fajnym. Eee, także no jest cheat mocno do skonfigurowania, tak naprawdę. Szczerze powiedziawszy, można by tu siedzieć kilka godzin, konfigurować i konfigurować. Ale również można grać na gotowych konfigach, przygotowanych wcześniej przed administracją i tak dalej. Z ciekawszych rzeczy, która mi się bardzo podoba, jest to, że możemy sobie tutaj zobaczyć, do kiedy mamy subskrypcję, że jeżeli potrzebna jest nam jakaś informacja, to możemy od razu przejść na Discorda i skontaktować się z supportem, który jest bardzo pomocny. Mi na przykład we wszystkim, co było potrzebne, pomagał główny właściciel Z, którego swoją drogą pozdrawiam, ponieważ na pewno ogląda ten odcinek. Mm, możemy sobie tutaj sprawdzić profil, konfigi, jakiś taki identyfikator. Nie tylko, jest to dość bardzo przyjemne i przydatne. To mi się bardzo podoba. Tutaj możemy sobie w bardzo prosty sposób wgrywać skrypty, otworzy nam folder, wrzucimy sobie skrypta i tak naprawdę z tej zakładki to tyle do tłumaczenia. Jedną z ciekawszych opcji jest tutaj Skin Changer, który nadaje nam inwentory, ale nie jest to wszystko, ponieważ wchodzimy sobie w modele, tak naprawdę możemy zmieniać wszystko. Możemy sobie dać jakieś dziwne ręce albo pokebola jakiegoś. Też nie bardzo wiem, jak to miałoby działać do końca, ale E, Można tutaj różne rzeczy zmieniać, jakiś banan, Deadpool ręce. Co prawda nie wiem, jak to zmieniać tak naprawdę, żeby to działało, ale da się. Mamy tutaj wiele opcji do wyboru. No tak naprawdę jest to jeden z bardziej możliwych do konfiguracji cheatów na rynku, także jest to dość przyjemne. W zakładce profil możemy sobie ustawić e, poziom, jaki ma nam w lobby pokazywać, level, jaki ma nam pokazywać, oczywiście e, exp tego poziomu. Możemy sobie ustawić, jaką rangę ma nam pokazywać. Jak widzicie, w tym momencie nie mam rangi, więc no raczej to się nie uda, ale można sobie tutaj ustawić globala i będzie pokazywać globala. Można sobie ustawić, ile mamy winów, nie wiem, coś takiego, update, zobaczymy, czy to zadziała. W tym momencie prawdopodobnie nie, ze względu na to, że nie mam rangi, ale można takie rzeczy konfigurować, także jest to dość ciekawe. Można sobie tutaj ustawić jakieś e, name changery i tak dalej, to już bardziej pod H V H. Myślę, że pokrótce pokazałem Wam kilka opcji ważnych. E, Nie bardzo wiedziałem jeszcze do końca, co Wam tutaj pokazać, bo ja pierwszy raz robię recenzję. Ale w razie wszelkich pytań zapraszam na Discorda Baimlessa oraz na mojego Discorda. Link w opisie. Mogę odsprzedawać Baimlessa, także jest to dość przyjemne również. Mm, Także jeżeli ktoś chciałby kupić Baimlessa na miesiąc albo dłużej, albo krócej, to również zapraszam do mnie. Dogadamy się i będzie w porządku. Także co? Dziękuję za oglądanie i trzymajcie się.